Roblox zrobił właśnie jedną z najlepszych rzeczy, jaką tylko mógł zrobić. A chodzi tutaj, moi drodzy, o, uwaga, Synapse X. To jest, moi drodzy, cheat exploit, który był, którego ludzie używali. Exploiterzy go często używali, żeby cheatować na Robloxie. I teraz uwaga, to koniec, ponieważ Roblox połączył siły z twórcami tego exploita i teraz ich zatrudnił, moi drodzy. To koniec tego programu. Został on zamknięty i nie można go już używać. Na DevForum nawet mamy o tym całego, moi drodzy, wpisika, także oczywiście podlinkuję wam go w opisie, abyście sobie mogli go na spokojnie przeczytać. Ale jest tutaj napisane to, co przed chwilą wam powiedziałem, czyli to, że Roblox łączy siły, moi drodzy, z Synapse Softworks LLC właśnie po to, by wyeliminować wszystkich, moi drodzy, exploiterów. Naprawdę Big W Roblox, Big W, najlepszy dzień ever, widzowie. Najlepszy jest tutaj ten tekścik. Przez większość czasu byliśmy po przeciwnej stronie pola bitwy, ale teraz dorośliśmy do tego, aby respektować nasze umiejętności, a oni dorośli do tego, by respektować naszą wizję. Naszym goalem zawsze było, aby Roblox był bardzo bezpieczną, zaufaną i sprawiedliwą platformą z bardzo dobrym środowiskiem. A z Synapse na czele mamy nadzieję, że będziemy mogli otrzymać ten cel. Zobaczcie tylko na te odpowiedzi, no wszyscy dosłownie są szczęśliwi, bo to jest naprawdę epicka informacja. Tu ktoś co jest? Tweetnął swoje auto, czy jakiś grafikę z Google'a, co jest? XX coming the exploiters. Okej. No, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Jak widzicie, tutaj naprawdę różne komentarze są. Finally, I really can't believe it. Myślicie, widzowie, że to już wszystko? <laughs> Nie, nie, nie! Tutaj jest jeszcze lepiej, widzowie, jeszcze lepiej! Ponieważ stronka dla robloxowych hakerów Vermilion została zamknięta, już nie będzie działać, a więc, moi drodzy, boom, boom, boom! Żegnajcie eksploiterzy, cheaterzy, hakerzy, nie ma już was i nie będzie tak dużo, a może nawet w ogóle. Zobaczcie tylko na te komentarze hakerów, jak są wściekli, a ja jestem mega szczęśliwy, widzowie. O tak, o tak. Zobaczcie to, it's over. Zobaczcie, ile tu jest komentarzy. This is now a level 4 incident. Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. To jeszcze nie wszystko, <laughs> ponieważ jest jeszcze lepiej, a jak wiemy, Roblox ma swojego anti-cheata, który co prawda może popsuł kilka rzeczy, na przykład shadery, ale jednak trochę, moi drodzy, hakerów wyeliminował. On działa tylko na komputery, a teraz będzie na wszystkich platformach, bo Roblox to zapowiedział również na RDC, widzowie, więc będzie na telefonach, na konsolach, wszędzie będzie wgrany, widzowie, dzięki czemu będzie jeszcze mniej, moi drodzy, exploiterów. A to jeszcze nie jest wszystko. Combo kolejne. Mamy tutaj przełom. Właściciel drugiego największego exploita Robloxa twierdzi, że na stałe zaprzestał swojego projektu i wyczyścił wszystkie dane użytkowników w odpowiedzi na współpracę z Synapse przez Roblox. Kolejne W dla Robloxa dzisiaj. Ach, jest, widzowie. Dobrze widzicie. Po prostu twórca się przeraził, że 37 tysięcy plus exploiterów zostanie wykrytych. Mamy tutaj calutkie, caluteńkie oświadczenie. Jeśli ktoś z was chce Może sobie to przeczytać, no ale mamy to, widzowie. Ten dzień jest po prostu cudowny. Teraz pewnie zapytacie, ale czy to wyeliminuje wszystkich hakerów i exploiterów? No pewnie nie, ale czy wyeliminuje, moi drodzy, 99,9% hakerów? No myślę, że tak. Trzymajmy, widzowie, kciuki, finger crossed, oby się udało, oby to zadziałało. Oj, widzowie, jedna z najlepszych rzeczy, jakie się dowiedziałem w życiu. Jedna z najlepszych rzeczy, jakie się dowiedziałem w życiu. Trzymajcie kciuki, że to zadziała.